Główną bohaterką lektury, którą omawialiśmy na lekcjach, była Kasia.
Była dziewczynką o rumianej, okrągłej i trochę nadąsanej buzi.
Miała ciemne, szarobure oczy, nos odrobinę zadarty, włosy proste i ładnie uczesane.
Kasia nosiła często granatowy sweterek i spódniczkę w kratkę.
Rodzina naszej bohaterki składała się ze czterech osób: mamy Marysi, taty Zygmunta, starszego brata Jurka oraz Kasi.
Kasia chodziła do szkoły i miała wiele koleżanek i kolegów, na przykład Ewkę, Magdzię, Jędrka i Kazia.
Pewnego dnia mama Kasi musiała pojechać do szpitala.
Wszyscy domownicy przygotowywali mieszkanie na powrót mamy, robiąc wielkie porządki.
Mama wróciła do domu z wielką pociechą, malutką siostrzyczką Agnieszką.
Kasia była bardzo niezadowolona z malutkiej siostrzyczki.
Chciała, żeby mama oddała dziecko.
Była zazdrosna, że rodzice poświęcają wiele czasu małej Agnieszce, a nie jej.
Z tego wszystkiego opuściła się w nauce i zaczęła dostawać dwóje.
Kasia była często niemiła dla koleżanek w szkole. Kłóciła się i popychała Antolkę, często kłamała.
Podobnie źle zachowywała się w domu wobec rodziców i rodzeństwa.
Mimo tego brat Kasi Jurek pomagał jej w lekcjach.
Dziewczynka coraz lepiej uczyła się i zaprzyjaźniła z Antolką.
Pewnego dnia mama poprosiła Kasię, aby popilnowała Agnieszkę.
Kasia nie zwracała uwagi na płacz dziecka, bo była zła na siostrę.
Malutka miała problemy z oddychaniem, ale na szczęście Kasia zorientowała się w ostatniej chwili i pomogła młodszej siostrzyczce.
Agnieszka mocno zachorowała, a Kasia miała ogromne wyrzuty sumienia, że choroba jest z jej winy.
Na szczęście malutka wyzdrowiała. Kasia zdała sobie sprawę, że bardzo kocha siostrę. Kasia zmieniła się w najlepszą starszą siostrę na świecie.